Cześć, witam Was po raz kolejny na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj tak nietypowo. Z tyłu za mną ruiny starego młyna. Ruiny bardzo starego młyna. Pierwsze wzmianki pochodzą już z końcówki XIV wieku, na przełomie XIV-XV wieku. Chcę tutaj pochodzić chwilę, zobaczyć, zwiedzić. I jak to zwykle bywa, jest tutaj rzeka. Płynie tutaj rzeka. Było to takie rozwidlenie. Jedna szła obok młyna, druga gałąź tej rzeki szła przez młyn. I oczywiście chcę zobaczyć, co będzie się w tej rzece działo. Czyli dzisiaj nietypowo, nie flomark, nie wykopki, tylko magnes. Taki mały magnesik, zobaczymy, co się będzie działo. Są oczywiście pozostałości tego młyna. A myślę, że ten kompleks ja Wam pokazałem. Mniej więcej jak to wszystko wygląda. Oczywiście to jest tylko początkowa tej całej, że tak powiem, tej całej zagrody, bo teraz to już jest zrobione takie tak zwane ośrodek, Centrum Ochrony Środowiska, to się tak nazywa. Także tak to wygląda. Oczywiście troszeczkę spacerku zrobimy. Ja chcę zobaczyć, co tutaj się dzieje ogólnie. Co tutaj było. Tu jest chyba jakiś starszy kamień wydrążony przez wodę. Zanim dojdziemy do tego, co chcę zrobić, czyli do poszukiwania magnesem trochę porzucać. Zobaczymy, co tutaj jeszcze się dzieje. To są jakieś, nie wiem, jakieś malunki, o co tu chodzi? Aha, zegar geologiczny, tak? Aha, rozumiem, dobrze. No i wiadomo, stare budynki, stare ogrodzenia, stare płoty. Fajnie, naprawdę bardzo fajnie. I co jest najlepsze w tym wszystkim, że tutaj to wszystko, co człowiek zbudował, natura odzyskuje, tak? Wiem, gdzieś tam widziałem na zdjęciach, nawet gdzieś jest zakopany pół Trabanta, pół samochodu typu Trabant i po prostu <laughs> natura go trochę obrasta, cała gałąź i tak dalej, te wszystkie krzaki go po prostu odzyskują, odrastają wokół niego. Dobra, idziemy się przejść dalej jeszcze, co tu ciekawego mamy. Historii tego miejsca, oprócz tego, że są tu pierwsze wzmianki, XIV-XV wiek, to później w 1928 roku ten młyn został przekształcony na turbinę elektryczną, czyli była taka mała elektrownia, jakby to powiedzieć. Później przejęło to miasto, bo to była oczywiście prywatna posiadłość, prywatna działalność. Potem przejęło to miasto i jakiś w latach 90. lub 80.
Składowano tutaj, to był kompostownik, tak? To miejsce było, gdzie wszystkie drzewa, które były, krzewy obcinane w miejscowości tutaj mojej, były tutaj składowane. Był to taki jeden wielki kompostownik. No i przez to tak widać, ta bujna zieleń tutaj też rośnie, nie? Bo to wszystko jednak nawiezione. Dobrze wszystko robione, więc wiadomo, jak to wygląda, nie? Oprócz tego taka jeszcze ciekawostka, dużo, dużo dzieci tutaj przychodzi, szkoły, przedszkola, odwiedzają to miejsce, bo naprawdę jest to bardzo wszystko fajnie zrobione. Jest tym bardziej rzeka, jest dosyć płytka ta rzeka, można naprawdę się umoczyć, można naprawdę piętki zamoczyć, także bardzo fajnie mówię. Ja przejdę się jeszcze kawałek, zobaczymy, co tutaj jeszcze będzie i polecam bardzo to miejsce. Sam jestem pierwszy raz tutaj, zawsze tu chciałem przyjechać, ale nigdy nie doszło do tego. Teraz mam więcej czasu troszeczkę i mogę z tego skorzystać, także no, korzystam sobie teraz taką ścieżką, zobaczymy, co tu mamy ciekawego. Oczywiście, tak jak mówię, pełno dzieci, przedszkola, grupy. To tak bardzo fajnie zielono jest, zobaczcie. Tutaj takie miejsce spoczynku, odpoczynku. Piękne zielone ogródki. Zobaczcie, tu już pierwszy taki fenomen. Ja oczywiście mało widzę, ale wam mniej więcej pokażę. Zobaczcie, wkomponowana w to wszystko jest budka telefoniczna. O, w te ogrody. A my się tak trochę przejdziemy zaraz tutaj, ewentualnie może gdzieś znajdziemy wejście, dojście właśnie do tej rzeki. Nie no, coś pięknego tu jest naprawdę. No. Oczywiście jest to od czasu do czasu przycinane, to nie jest tak, że to rośnie dziko, tak? Bo to tak zawsze nie może być. Ale tutaj dzieci to robiły, zobaczcie. To jest regionalny wytwór. Dzieciaki po prostu z jakiejś szkoły, z jakiegoś centrum młodzieży to zrobiły. Bardzo fajna sprawa. Także zawsze coś się dzieje. Dobra, idę tędy i zaraz się włączę. Tam stara kozica stoi, czyli ten piecyk. Tu mamy też jakieś elementy już. Jakieś stare, nie chcę mi się tutaj wchodzić. Ale mógłbym tu wejść też. Ale zobaczymy, może gdzieś indziej wejdę. O, tu mamy też jakieś takie... O, tu jest właśnie ten trabant, co mówiłem, widzicie? Tak go zarosło, obrosło. Zobaczymy, może gdzieś go znajdę. Patrzcie. Jestem teraz w takim dziwnym miejscu tutaj. Ja nie wiem, czy ja dojdę do tego wszystkiego, żeby tam pojechać, po prostu połowić magnesem, ale zobaczcie tutaj. Wkomponowany rower w drzewo.
Tu następne rowery. Cały płot jest z rowerów zrobiony. Z jakichś starych kij, ale zobaczcie na to. Jest i on. I on jak tutaj został zdeponowany, tak on tutaj stoi. Podejrzewam, że to jest jeszcze wojskowy Trabant, wiecie? To może być wojskowy Trabant. Tym bardziej, że z tyłu ma oponę. Zobaczcie. Coś wspaniałego, nie? I tak on sobie tutaj stoi. I przebywa. Jeszcze go zobaczymy tutaj. Coś wspaniałego, nie? Naprawdę, coś fajnego. Czekajcie, żebym się nie pomylił, bo widzę jedną fajną, drugą rzecz. Tak, to jest wojskowy. To jest na 100% wojskowy. Wojskowy model Trabanta. Zobaczcie, gdzie to drzewo wyrosło, nie? A tam u góry taczka. Nie no, fajnie, naprawdę bardzo fajnie to wszystko jest. Tu zobaczcie jeszcze narty. <laughs> Fischerki. I mamy tutaj jakiś zakaz. Aha, droga z pierwszeństwem. Aha, jeszcze tu są, zobaczcie, części wmurowane. Chyba naprawdę pojadę na ten magnes tutaj. Myślałem, że to moneta jest ogólnie, nie? To coś, co tutaj leży. Nieraz można się zdziwić. To jest jakieś... Aha, to jest dachówek ułożone. Dobra, okej. Dobra, idę dalej. Aha, bo tam mogłem wejść, ale tu nie wchodziłem. Dobra. Tu mamy też jakieś stare maszyny. Aha, stare maszyny chyba do młyna. Albo jakieś inne gospodarstwo domowego. To może być też oszczarka. Nie no, coś wspaniałego, nie naprawdę. Dobra, wychodzę stąd, idę dalej. Przyciskam takimi małymi ścieżkami. To jest bardzo duży labirynt, słuchajcie. Bardzo fajnie, naprawdę. Bardzo dużo tego. Można się zgubić chyba, co? Słychać, jakieś dzieciaki już buszują. Nie będziemy tam za blisko podchodzić. Bo tu już widać, że dzieciaki mają swoją miejscowość, swoje miejsce. A chociaż zobaczymy za chwilę sobie przez ten tak zwany plac zabaw i zbliżam się do wody. Nie wiem, czy nie pójdę wzdłuż tej wody, ale to jest świetnie, słuchajcie. Wow. To jest naprawdę bardzo fajne. Zobaczcie. Ale pięknie tu jest. I to jest właśnie ta druga ścieżka, co mówiłem. Że tutaj woda, jakby to powiedzieć, obok szła. To jest właśnie ta druga ścieżka. Jedna szła przez ten młyn i napędzała oczywiście młyn, a druga szła bokiem.
Tak właśnie, żeby trochę te masy wody rozplanować, żeby nie wszystko pchało się na młyn, bo oczywiście można tam ograniczać, oni mieli swoje możliwości do ograniczania tego, ale wiadomo, dla ludzi może też jako rzeka do kąpania, chodzenia się w ciepłe dni, nie wiem. Fajna sprawa. No i tu jest taki mały wodospad. I pies, który się bardzo mocno bawi, nie? A tu jest taki zalążek fajny. Nie no, jest tutaj bardzo pięknie, bardzo klimatycznie ogólnie. <laughs> Ciekawe, czy tu przejdę, wejdę. Nie wiem, czy dobre buty do tego brałem, ale chyba nie. Już widzę, że nie, że tutaj będzie ciężko mi przejść, chociaż może i dam radę. Może i dam radę. Musiałem wyjść stamtąd z dołu, bo oczywiście nie ma tu przejścia. No i wiadomo, muszę szukać innej alternatywy. Tutaj było bardzo wąsko, gdzie szedłem teraz, ale znajdziemy coś innego. Tu jest też bardzo fajnie, żeby porzucać. Sprawdzimy, czy jest możliwość, bo akurat tutaj pani jest z psem. Nie bardzo z tym rzucać, jak jest pies, wiadomo. Ale to jest normalnie ulice, drogi rowerowe. Tu można by było rowerem spokojnie dojechać śmiało, widzę. Tylko oczywiście trzeba Klaus Meiser, ale okej, trzeba oczywiście znaleźć dojazd tutaj. No tak jak mówię, ten cały kompleks się dalej rozciąga jeszcze. Dobra. Idę poszukać jakiegoś fajnego miejsca. Tak, znalazłem takie fajne miejsce, zaciszne. Nie ma tutaj nic lepszego. Od razu mogę powiedzieć, nie ma nic lepszego. Tam wszędzie zarośnięte, ale niestety ja nie ubrałem odpowiednich spodni. Także pokrzywy już mnie pokuły. Zobaczymy. Porzucamy trochę, zobaczymy, co się będzie działo. Podjąłem taką decyzję. Zobaczcie tutaj najpierw jeszcze sobie ten amfiteatr. To jest amfiteatr, tu się odbywają na pewno jakieś koncerty małe, nieduże. Stwierdziłem, że idę jeszcze w inne miejsce. Tam jednak nie było fajnie do rzucania, ale nie wiem, czy tam dojdę, bo to wszystko jest tak zagmatwane, że szok. Nie wiem, czy tam na dole jest ścieżka, ale wydaje mi się, że nie. Wszędzie jest zarośnięte wszystko. Tutaj tak odżyło to wszystko, ale może sobie wrócę na jedno fajne miejsce i tam sobie Okej, a porzucam, bo nie widzę sensu, żeby tam gdzie indziej iść. Tej pani z tym psem nie ma, więc stwierdziłem, że tutaj się pobawię trochę, porzucam. Nie jest tu za głęboko, ale do porzucania w sam raz, słuchajcie. Będzie dobrze, myślę. Może dzieciaki tutaj jakieś pieniążki pogubiły, zobaczymy. Trochę porzucamy, tam jest fajnie głęboko. Może akurat tu przy brzegu coś znajdziemy. O, tu sobie pójdę. Dokładnie. Dobra, pobawimy się. Niestety. Tylko takie syfy. Tak jak mówię, nie jest to jakiś rewelacyjny magnes, ale kupiłem go, nie wiem, 10 lat temu. I tak się nim bawię. Co tam? Słuchajcie, taka znajdka na oko. Zobaczcie, to są stare butle. To są stare butle. I tu jest ich więcej, widzę. Czyli jestem w dobrym miejscu na 100%. Tylko że nic nie chce wychodzić, ale to jest stara butla. Zobaczcie, jakie to grube. A zobaczcie, jakie ma. Kurde. Tu widzę, ich jest więcej. O, następna. Zobaczcie, jak się mieni pod... Nie wiem, czy będziecie to widzieć dobrze. Zobaczcie, jak to się mieni. To jest stara butla na 100%. Czyli miejsce dobre.
Tak to się przedstawia. Zapewne był to jakiś kawałek druta kolczastego lub coś innego, nie? Bardziej ma takie dwa narośla. Albo po prostu od płotu, nie? Zabierzemy to. Kolejny jakiś kawałek mały. Nic szczególnego, nic specjalnego. Tak muszę na oko patrzeć, może coś bardziej na oko znajdę. Albo wypatrzę. Ewentualnie można zmienić miejsce. A, bez jaj teraz. To mi wygląda na kawałek monety, nie? Zobaczcie. To już jest na 100% kawałek monety, nie? Będzie widać? Oczywiście, że tak. Tylko już niestety nic z tego nie... O, nie zobaczymy. Ale to jest kawałek monety. Zobaczcie, ta krusta już odchodzi. Się wszystko łamie.
Ale to na pewno był kawałek monety. Czyli co? Czyli jeszcze możemy się pobawić, nie? Zobaczcie, coś zaczyna się dziać. Proszę bardzo. Nie wiem, czy widzicie. Oczywiście zabieramy. Kawałek czegoś. Nie wiem czego. Fajnie wypłukane już. Nie wiem naprawdę, co to jest. Do sprawdzenia. Zobaczcie. Coś miedzianego. To jest miedziana rurka jakaś. Na 100%. Czemu nie? Fajna sprawa, nie? Coś miedzianego.
Dobra, kochani, porzucałem sobie trochę. Zwijam się. I jeszcze was zabiorę tutaj chwilę na jedną wycieczkę dookoła jeszcze tego terenu. Zobaczymy, co jeszcze będzie wychodzić, nie? Tutaj fajnego. Co jeszcze można tutaj znaleźć w tych ekologicznych stronach. Zobaczcie, jeszcze taka znajdka na oko. To nie jest nic starego. Chociaż, kto wie. Może i jakieś stare przedmioty tutaj jeszcze wypłyną. Wcale bym się nie zdziwił. Widzicie? To miejsce ma potencjał, naprawdę. Tu trzeba się kręcić, tym bardziej, że niedaleko jest pole jedno, na które ja chcę wyjść koniecznie. I zobaczcie. Tu jeszcze widzę kawałek szkła. Zobaczcie. Kolejny temat, sorry. Kawałek porcelany, nie? Oczywiście, talerzyka. Tu jest potencjał przeogromny, to wam mówię od razu. Nie będę tego zabierał, bo to nie ma sensu. Ale coś tutaj się dzieje. Zobaczcie, co chwilę coś. Tym razem to jest denko od starej butelki. Zobaczcie. Czyli podejrzewam, że to jest też wysypisko. Jaki był kompostownik, to jest wysypisko. Także to jest na pewno stara butla. Zobaczcie, nie ma tych tak zwanych prążków tutaj. No oczywiście, że to jest, zobaczcie. Ja stąd nie wyjdę. Ja stąd naprawdę nie wyjdę, ale wrócić tutaj muszę. Bo to naprawdę jest chyba stary śmietnik. Może być, wcale bym się nie zdziwił. Słuchajcie, jeszcze tak się tutaj przejdę wzdłuż tych wszystkich ścieżek, ale tylko tak, żeby zobaczyć, co tutaj jeszcze można zobaczyć. Nie będę tutaj przeciągał za dużo. Zaraz się wrócę, ale chcę jeszcze tak ogólnie przejść to dookoła, co tutaj można jeszcze fajnego zobaczyć. Naprawdę bardzo ciekawe miejsce. Podejrzenia moje są takie, że tu był śmietnik też. Także może i warto wybrać się tutaj z wykrywaczem, nie? Słuchajcie, wcale bym się tak nie zdziwił. Ale przejdziemy się tędy. Jakieś stare budynki może stały. Może coś innego. Tutaj był jakiś stary mur. Nie no, miejsce urodziwe, nie? Zobaczcie, tutaj. No fajnie.
Dobra, chodzę dalej, żeby jeszcze zobaczyć, co tutaj można znaleźć, ale już tak mniej więcej wracam w kierunku swojego pojazdu. Powiem wam, tak jak miejsce działa natura na to, tak to jest w większości zostawione. Dużo nie ma co tutaj robić. Naprawdę duży obszar. Na pewno nie chcą tutaj za bardzo ingerować w to wszystko. Dlatego to tak wygląda. Ale co? Fajnie. Miejsce odpoczynku, wypoczynku, przemyśleń. I można fajnie wypocząć. To jest przede wszystkim. Odświeżyć główkę. No jeszcze w moim przypadku porzucać trochę tak zwanym magnesem, ale ja tu się wybiorę jeszcze na rowerek, tak przejadę tutaj, co jeszcze można zobaczyć. Także ja już się w kierunku pojazdu zbliżam, ale jeszcze się włączę. Zobaczcie, tu jeszcze taki ogród botaniczny, taki mały, w którym widzę rosną konwalie, tak? Tak, i różne inne rzeczy tu. Oczywiście tam w oddali widzicie, ludzie też są. Wypoczynek, rekreacja. Piękny ptaków śpiew, a my zbliżamy się tutaj do następnego budynku, w którym można coś zobaczyć. To jest, podejrzewam, stara kuźnia. Takie mam wrażenie, że to jest stara kuźnia. Bo tak to wygląda. Może ta potęga wody była też tutaj wykorzystywana. Fajna, fajna sprawa, naprawdę. I tu są oczywiście budki dla nietoperzy, zobaczcie. I budynki tego starego młynu, który, tak jak mówiłem, pierwsze wzmianki już na końcówce XIV wieku. Także dosyć stare, stare. Oczywiście te budynki są później budowane, ale dosyć staro to wszystko już wygląda, nie? Bo tutaj na mapach z 1904 roku wszystko było napisane. No. Ładnie pachnie. Także co? Fajnie. A teraz, żeby nie przeciągać oczywiście, a mam nadzieję, że się podobało. Mam nadzieję, że takie odcinki od czasu do czasu będą wpadać, takie tematy, bo zawsze lubię coś innego zrobić. To nie jest tylko wykopki, nie jest tylko targi staroci oraz recyklingi, ale czasami fajnie jest coś innego odwiedzić, zobaczyć. Także wszystkich nowych widzów zapraszam chętnie do subskrypcji, do zostawiania paluszków. Wbijajcie śmiało, to nie kosztuje, a zawsze coś będzie wpadało i to zawsze jakaś fajna motywacja. Także dziękuję jeszcze raz bardzo za oglądalność. Widzimy się przy następnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko, mamy piękną pogodę, udanej majówki. Do usłyszenia, cześć.